Cześć widzowie, z tej strony oczywiście Kuba, no bo kto inny, i dzisiaj robimy odcinek z 2000 schodami, które spróbujemy przejść, ale oczywiście się już wywaliłem, więc jeszcze raz to sobie przejdziemy. Ja aktualnie sobie patrzę liczbę naszych subskrybentów i nas nawet już od tamtego odcinka jest bardzo dużo, bo aż 165. Bardzo Wam za to dziękuję. No i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić materiału, którego teraz w wakacje będzie bardzo dużo. No i jeśli Wam się podoba ten film, zostawcie łapkę w górę. I jak widzicie, to ja już tutaj to po prostu no nic nie klikam, tylko ja trzymam i się ewentualnie po prostu tak przekręcam to, żeby no po prostu no chodzić, a nie spaść. I boję się, że to będzie jakieś długie, ale myślę, że nie. Ciągle patrzę statystyki i mega się powiększyły. Na przykład 105 w maju, June 120 i już jest 165. Bardzo Wam za to dziękuję. Pamiętacie, że ja mówiłem Wam, że na shortach to będę Wam pokazywał listę moich subskrybentów. Jak to pamiętacie, jak oglądaliście ten short, to dalej jest to aktualne, tylko akurat teraz nie pokazuje mi na liście subskrybentów. Nie wiem dlaczego, chociaż dostałem no, dużo nowych subskrybentów. Więc teraz idziemy sobie, idziemy i nie jest już nawet tak źle. I szykujcie się, bo ja niedługo będę miał, ja jutro odbieram swojego iPada i będę wam montować, nagrywać na iPadzie. Mega się z tego cieszę. Zdobyłem go za pasek czerwony. Zresztą będziecie mieli unboxing na kanale. I po jakimś tam czasie też zrobię film na YouTubie. Więc okej, no naprawdę już jesteśmy dość wysoko. Nawet możecie sobie zobaczyć po listę, na liście, która jest po prawej stronie. Ja nawet sobie zobaczę. I jestem już tak, kończę pomarańczowy i wchodzę na żółty, więc to jest już taki dobry etap. I dalej patrzę tych subskrybentów, nie odpuszczam, bo przez cały odcinek będę to robić i naprawdę Jest was już naprawdę 165, nie żartuję i bardzo się z tego cieszę. Pomagacie mi osiągnąć swój cel, który najwyżej już wiecie, a w sumie to chyba już jeszcze nie wiecie, bo na 10 tysięcy subskrybentów pokazuję swoją twarz. Również na 10 tysięcy subskrybentów po prostu spełnicie moje marzenie i będziemy w 1/10, żeby zdobyć przycisk YouTube'a. Naprawdę wam bym bardzo był za to wdzięczny, ale dobijmy do tych najpierw 200, potem 300, no i 500 i potem się skupmy na takich liczbach 10 tysięcy, więcej tysięcy, żeby to było spokojne, ale jednak niespokojne. No wiecie, o co chodzi. Ogólnie to teraz to już naprawdę jesteśmy wysoko i na liście nam pokazuje, że wkraczamy na poziom zielony. Mega się z tego cieszę i po prostu no nawet dobrze to nam wychodzi jak w taki czas. Więc mieliśmy tutaj przerwę taką, żeby zmienić sobie skina czy coś jeszcze tam. Tak czy inaczej idziemy dalej, nie poddajemy się. Zrobię wam właśnie zejście, jak spadamy i takie spadnięcie też wam na kanał dam, na shorta, żebyście mieli po prostu, no, nie cały film na shorcie, ale ten kawałek, jak właśnie spadam, więc to będzie od razu po tym, jak prześlę ten film. Naprawdę, naprawdę, naprawdę się cieszę, że pomagacie mi osiągnąć ten film z wyświetleniami, bo ja pamiętam, jak moje filmy, nawet wam już za chwilę powiem, no po prostu miały po 5 wyświetleń, 3 wyświetlenia, a teraz to jest już też nie za dużo, bo więcej shorty, lepsze są shorty z tych rzeczy, ale no po prostu filmy też chcę, żeby bardziej z nich osiągnąć, więc damy radę, damy radę, tak, tak. Ktoś miał parasol, nie wiem, czego można zdobyć, ale pewnie za robuxy, więc lepiej nawet nie próbujmy go zdobyć, bo naprawdę ja nie chcę wydawać robuxów. I w ogóle to patrzcie! Jestem pierwszy! Jestem już na końcu zielonego. No to już niedługo. Cieszę się! Jest to już prawie! Jest! Tak, cieszę się.
Oczywiście obserwujcie też, subskrybujcie też kanał Kyle Plays, który bardzo ładnie montuje filmy i naprawdę się bym cieszył. Teraz schodzimy, żeby wam nagrać shorta. Udało nam się, teraz zeskakujemy. Dobra, pamiętajcie, pa, osiągamy moje marzenie i bardzo wam za to dziękuję. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, jeśli wam się podoba i no po prostu dzięki, no dzięki za obejrzenie odcinka, więc pa.